Witam w dzisiejszym odcinku, a dzisiaj jak rozróżniać oraz jak region guessować Wietnam. Pamiętajcie, pięć like równa się kolejny odcinek już jutro. Kraj położony w południowo-wschodniej Azji został dodany do GeoGuessra dwudziestego ósmego czerwca tego roku. Kraj początkowo był podzielony na pięćdziesiąt osiem prowincji oraz pięć wydzielonych miast. Natomiast dwunastego czerwca z-, się to zmieniło i teraz jest dwadzieścia osiem prowincji oraz sześć wydzielonych miast. Językiem urzędowym w Wietnamie jest język wietnamski. Tablice rejestracyjne są białe z czarnym tekstem. W Wietnamie zobaczymy takie oto bolardy przy-, przypominające trochę te kambodżańskie. Oprócz tego zobaczymy takie oto milestone w kolorze czerwonym bądź niebieskim. W Wietnamie ujrzymy takie kombinacje linii drogowych. Ważne jest to, że za każdym razem są białe boczne. Barierki w Wietnamie posiadają żółte bądź czerwone reflektory. Okazjonalnie można również spotkać takie lizaczki. Szewrony w Wietnamie są żółto-czarne, aczkolwiek czasami zdarza się tak, że są dwustronne i wtedy tył jest czerwono-biały. W Wietnamie polsy są głównie betonowe, natomiast tutaj widzimy wszystkie cztery typy polsów występujące w Wietnamie. Takie liczniki energii są unikalne dla Wietnamu. Takie, takie naklejki na przedniej szybie są również unikalne dla Wietnamu. Bardzo często na banerach sklepu widnieje takie info o dystrykcie i prowincji, w której się znajdujemy. Numery kierunkowe Wietnamu. W Wietnamie znajdziemy Gen trzy, Batcam i Gen cztery, a Gen cztery ma w sobie Black Cara, White Cara oraz Trackery. Bardzo rzadko możemy również spotkać coverage na motocyklu. Mapa ukształtowania terenu w Wietnamie. Plantacje drzew kauczukowych w Wietnamie są najczęstsze prawie na południu tego kraju. Pola ryżowe są najczęstsze na południu i w niektórych rejonach na północy. Czerwony piasek występuje prawie wszędzie oprócz południa. Zalesienie Wietnamu. Palmy olejne rosną głównie na południu. Herbata rośnie głównie na północy. Połączenie czerwonej gleby z drz-, plantacjami drzew kauczukowych to głównie te rejony. Niskie równiny oraz kanały wodne to najczęściej ro-, rejony Nam Dinh oraz południowego Hanoi. Duże plantacje sosny Khasi są niezwykle powszechne w Quang Ninh i Lang Son. Można je również zobaczyć we wschodnim Bac Giang. Plantacje sosny Khasi są również powszechne w centrum kraju, jednak zazwyczaj będą czuć się bardziej klaustrofobicznie w porównaniu do tych na północy. Krajobraz będzie również ogólnie mniej górzysty i będzie wyglądał inaczej niż plantacje północne. Kanały są bardzo powszechnie spotykane w delcie Mekongu. Kanały można s-, znaleźć również na północy, ale krajobraz jest zupełnie inny. Wyjątkowo suchy i piaszczysty krajobraz można w-, znaleźć w Binh Thuan i Ninh Thuan. Sosna Dalat jest powszechnie spotykana w Lam Dong, gdzie znajduje się Dalat, stąd nazwa. Przypomina nieco sosny południowe w U S A. Smoczy owoc występuje najczęściej w Binh Thuan, ale można go znaleźć na całym południu. Mapa na region Guessing Delty Mekong. Produkcja bananów. Najczęściej występują na północy i na południu. Ten suchy i płaski krajobraz jest bardzo powszechny w Dak Lak i Dak Nong.
Kolce na dachach najczęściej spotyka się w północnej części kraju. Ogrodzenia przypominające te z Bangladeszu można spotkać jedynie na północy. Dachy z białej blachy są bardzo popularne w południowo-zachodniej części kraju. Taka betonowa, wielopiętrowa architektura występuje głównie na północy. Dachy są w jednym jednolitym kolorze. Tradycyjna architektura wietnamska, obejmująca domy na polach, jest najbardziej rozpowszechniona w zachodniej części, północnej części kraju. Ten bardziej wyrafinowany wariant tradycyjnej architektury można znaleźć także na północy, ale można go zobaczyć w Dak Lak i Gia Lai. Krajobraz będzie ogólnie bardziej płaski w tych dwóch obszarach, co może być dobrą wskazówką dla tego obszaru. Te słupy mają małe metalowe pręty w kształcie trójkąta pod poprzeczką. Należy zwrócić uwagę na brak poziomego odcinka pomiędzy dwoma ukośnymi segmentami. Obie podpory powinny stykać się po środku. Podpora trapezowa ma miejsce, gdy poprzeczka ze wspornikiem ukośnym jest przymocowana do małego poziomu segmentu poniżej. Tworzy to trapez pod drążkiem. Jak pokazano na zdjęciach, można go zobaczyć po obu stronach lub tylko po jednej stronie. Można go znaleźć niemal wszędzie, z wyjątkiem dalekiego południa. Słupy otworkowe to okrągłe betonowe słupy z małymi otworami u góry. Jest to najpopularniejszy słup w Wietnamie. Wierzch słupa nie ma znaczenia, można go również spotkać podwojonego. Należy zauważyć, że istnieje również odmiana posiadająca tylko kilka otworów w górnej części, która nie jest objęta tą definicją. Jest bardzo pospolity na południu, ale rzadko można go zobaczyć również na północy. Po prostu zwykły betonowy słup bez dziur. Górna część tyczki nie ma znaczenia, można ją spotkać także podwojoną, z dwoma obok siebie. Występuje prawie wyłącznie na północy. A-top pole to miejsce, w którym widać literę A stojącą na poprzeczce, podobnie jak w Republice Południowej Afryki. Występuje prawie wyłącznie w środkowym Wietnamie. Temple top to po prostu trapezowa podpórka z ostatniej strony, ale ułożona trzykrotnie jedna na drugiej. Pokrywa się z obszarem trapezu, ale występuje wyłącznie na dalekiej północy. Słup ten ma z jednej strony poprzeczkę z pojedynczą ukośną belką nośną. Może być całkowicie po jednej stronie lub nierówny po jednej stronie. Należy pamiętać, że nie należy jej mylić z trapezową belką nośną, która ma dodatkowy poziom seg- segmentów w belce nośnej. Występuje prawie wyłącznie na dalekim południu. Minibary to bardzo krótkie poprzeczki w kształcie litery L, umieszczone na szczycie słupków. Zwykle mają na górze małe szpulki. Zwykle występują na północy, ale schodzą też dość daleko na południe. Na północy montuje się je najczęściej na słupkach otworowych, natomiast w regionie centralnym na słupkach otworkowych.
Słupy dziurawe to betonowe kwadratowe słupy z otworami przechodzącymi przez słup na dole. Ogólnie rzecz biorąc, bieguny dziurawe występują częściej na północy, ale istnieją trzy różne odmiany biegunów. Biegun półdziurowy występuje w całym kraju, ale biegun z dziurą na trzy czwarte wysokości słupa i biegun z podwójną dziurą występuje prawie wyłącznie na północy. Dwa dziurawe słupy ustawione tyłem do siebie można znaleźć się styczkami z po-, y, dziurami do połowy bądź do trzech czwartych wysokości słupa. Bieguny bliźniacze trz-, do trzech czwartych są bardziej spójne na północy. Ultra Tall Poles to tak jakby ułożyli dwa słupy na siebie. Występują one głównie na północy. Dobrym sposobem na rozróżnienie jest to, że na północy zwykle będzie istniała przerwa pomiędzy bieg-, dwoma biegunami, ale na południu nie będzie żadnej przerwy. Działa to w około osiemdziesięciu procent przypadków, dlatego należy zachować ostrożność. Na północy występują takie polsy, na których widnieje czarna farba i jest to trochę podobne do tych, y, naklejek czarnych z Malezji, z mainlandu. Słup ten, pomimo że jest rzadki, występuje głównie na obszarach wiejskich na północy tego kraju. Takie coś się możemy spotkać w delcie Czerwonej Rzeki na północy Wietnamu. Takie A P na banerze wskazuje na wioski w południowej części Wietnamu. Generacja trzecia kamery w Wietnamie jest, jest częstsza na północy. Takie oto cztery różne busy są unikalne dla stolicy Wietnamu, czyli dla miasta Hanoi. To by było już wszystko na dziś. Za poradnik zostaw suba. Do zobaczenia już jutro. Cześć!